Witam Państwa w ten pochmurny dzionek. Właśnie zadzwonił syn, że już jest po mnie i już wracam do niego. Pochodziłem ze 2 godziny i znalazłem na sam koniuszek. Proszę zobaczyć. Normalnie już wychodziłem, chodzę po takich, nie wiem, kopalnia piachu była, żwirownia czy coś. Tu troszkę zarosło to trochę młodnikiem, jakimiś choinkami, brzuskami. 2 tygodnie temu czy 3 tygodnie temu widziałem tutaj byki ładne. Dzisiaj zresztą też 6 szpicaków chyba i jednego chyba ósmak był. Jeszcze nie zrzucił. A tu leży, <laughs> proszę Państwa, proszę zobaczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwunastak. Nie wiem, czy tego nadoczniaka liczymy. <laughs> Po prostu jestem szczęśliwy, że wybrałem się w taką pogodę. Zmarzłem trochę, bo to po polach chodzę. Podnosimy. <laughs> No trochę poleżał, no i czekał na mnie. Proszę zobaczyć. Super, super. Pod koniec jeszcze jednak trafiłem. No to po prostu mówię, tu jest ostatnie przejście i po prostu no jestem szczęśliwy, że znalazłem. W tym roku bardzo mało znalazłem, także każdy mi bardzo cieszy. To tyle ode mnie. Pozdrawiam. Darz bór.